Miłość. No cóż, chyba każdy z nas jej szuka. Ale co jeśli przez większość czasu patrzymy w zupełnie, ale to zupełnie złym kierunku? Dzisiaj zanurzymy się w coś, co można nazwać jungowską mroczną prawdą o miłości. I to jest perspektywa, która może, powiem wam, całkowicie wywrócić do góry nogami nasze postrzeganie związków.
No właśnie, zacznijmy od tego pytania inspirowanego pracami Carla Junga, jednego z ojców psychologii głębi. Czy naprawdę jesteśmy gotowi poznać prawdę o naszych relacjach? Bo to jest prawda, która często jest, powiedzmy sobie szczerze, niewygodna, ale jednocześnie absolutnie kluczowa, żeby zrozumieć samych siebie.
Ta tak zwana mroczna prawda to w gruncie rzeczy fundamentalna zmiana perspektywy. Bo widzicie, Jung uważał, że kiedy w związku pojawiają się jakieś problemy, nasz pierwszy instynkt to szukanie winy w partnerze. A co jeśli prawdziwe źródło całego zamieszania leży w nas samych?
I tu dochodzimy do sedna sprawy. Rozwiązanie nie czeka na nas gdzieś na zewnątrz, ono jest w lustrze. To naprawdę potężna metafora. Pokazuje ona, że nasi partnerzy, nasze związki, one wszystkie działają jak takie psychologiczne lustro. Odbijają te części nas, z których kompletnie nie zdajemy sobie sprawy.
Okej, ale jak dokładnie działa to lustro? Kluczem do zrozumienia tego wszystkiego jest mechanizm psychologiczny, który Jung nazwał projekcją. I to właśnie ona jest często takim, wiecie, niewidzialnym reżyserem naszych miłosnych dramatów.
No dobrze, więc czym jest ta cała projekcja? Ujmijmy to najprościej jak się da. To nieświadome przypisywanie innym ludziom tych cech naszej własnej osobowości, których w sobie albo nie widzimy, albo, co gorsza, nie akceptujemy. To trochę tak, jakbyśmy rzucali własny cień na kogoś innego i byli święcie przekonani, że ten cień należy do tej drugiej osoby.
Spójrzmy na to w ten sposób. Mamy z jednej strony realną osobę, z całym jej bagażem, zaletami, wadami. A z drugiej strony jest nasza projekcja, czyli ta iluzja, którą na tę osobę nakładamy. I cały problem w tym, że często zakochujemy się właśnie w tej iluzji. A kiedy ona w końcu pryska, no to pojawia się bolesne, ogromne rozczarowanie.
Ale skąd w ogóle biorą się te projekcje? Jung odkrył, że w naszej psychice działają potężne, nieświadome siły. Nazwał je animą i animusem. I to one często szepczą nam do ucha, jak powinien wyglądać nasz idealny partner czy partnerka.
Anima, według Junga, to ten nieświadomy, kobiecy aspekt w psychice mężczyzny. Można powiedzieć, że to taki wewnętrzny, często idealizowany obraz kobiety. I to właśnie on kształtuje jego pociąg i oczekiwania wobec partnerek. I co najważniejsze, robi to w sposób całkowicie nieuświadomiony.
I analogicznie animus to nieświadomy, męski aspekt w psychice kobiety. Działa jak taki wewnętrzny kompas, który kieruje jej oczekiwaniami wobec partnerów i bardzo często porównuje realnych mężczyzn do jakiegoś nieosiągalnego wewnętrznego ideału.
No i co się dzieje, kiedy te nieświadome siły przejmą stery? No cóż, zaczyna się pogoń za wyimaginowanym ideałem. Rodzą się nierealistyczne oczekiwania, a to prosta droga do błędnego koła rozczarowań. I nagle związek, zamiast być przestrzenią do wspólnego rozwoju, staje się, no, polem walki naszych nieuświadomionych projekcji.
Czy jest z tego jakieś wyjście? Jung wierzył, że tak. Odpowiedzią jest droga do wewnętrznej całości, czyli proces, który nazwał indywiduacją. To jest odważny zwrot o 180 stopni, od szukania spełnienia gdzieś na zewnątrz do budowania go w środku, w nas samych.
Ta myśl doskonale to wszystko podsumowuje. Celem nie jest znalezienie idealnego partnera, bo tacy, powiedzmy sobie szczerze, po prostu nie istnieją. Prawdziwym celem jest stanie się pełnym, zintegrowanym człowiekiem, kimś, kto wchodzi w związek z potrzeby dzielenia się, a nie z potrzeby uzupełnienia jakiegoś wewnętrznego braku.
Jak więc wygląda ta ścieżka? Upraszczając, można ją podzielić na trzy etapy. Krok pierwszy. Trzeba odważyć się spojrzeć w lustro. Przyznać, że źródło problemu może leżeć w nas. Krok drugi. Rozpoznać swój cień. Zidentyfikować te cechy, których w sobie nie akceptujemy, które wypieramy. I wreszcie krok trzeci. Zintegrować, czyli połączyć się ze swoim wewnętrznym przeciwieństwem, animą lub animusem, żeby stać się całością.
A jaka jest nagroda za tę całą, nie ukrywajmy, trudną wewnętrzną pracę? Jest nią miłość bez iluzji. To szansa na budowanie autentycznych, naprawdę głębokich relacji, takich, które opierają się na prawdzie o tym, kim jesteśmy, a nie na jakichś nierealnych oczekiwaniach.
Podsumowując, pierwszy kluczowy wniosek jest prosty, choć może niełatwy. Przestańmy szukać ideału na zewnątrz. To jest pogoń za iluzją. Pogoń, która nigdy, ale to nigdy się nie kończy.
A zamiast tego skierujmy całą tę energię do wewnętrza. Prawdziwym celem jest stworzenie wewnętrznej całości, bo to właśnie ona jest źródłem dojrzałości i prawdziwego spełnienia w relacjach.
Pamiętajmy więc o tej fundamentalnej prawdzie. Trwała, prawdziwa zmiana w naszych związkach nie zaczyna się od zmiany partnera. Ona zaczyna się od odważnego spojrzenia w lustro i konfrontacji z tym, co w nim zobaczymy.
I na koniec chciałbym zostawić wszystkich z pytaniem do refleksji. Skoro ludzie wokół nas są lustrami, to jaką nieznaną dotąd część siebie odkryjemy, kiedy następnym razem naprawdę odważymy się w nie spojrzeć? Dziękuję.